Witamy Państwa na konferencji prasowej przedstawicieli Konfederacji. Jest ze mną Michał Wawer, skarbnik Konfederacji, oraz Włodzimierz Skalik, dyrektor Biura Konfederacji. Szanowni Państwo, na dzisiejszej konferencji chcielibyśmy skomentować politykę historyczną w wydaniu partii rządzącej na przykładzie, zwłaszcza na przykładzie obchodów setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej, które przypadają na najbliższą sobotę. piętnastego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku pan Mariusz Błaszczak mówił, że na setną rocznicę tej największej wiktorii polskiego oręża w historii będzie wybudowane Muzeum Bitwy Warszawskiej w Osowie. Będzie to muzeum, które przyciągnie turystów nie tylko Polski, ale nie tylko z Polski, ale i z całego świata. No, ja wiem, że Prawo i Sprawiedliwość pokazało niejednokrotnie, że jest partią, która kiedy musi i widzi w tym swój partyjny interes, to jest w stanie działać bardzo sprawnie. Natomiast nie wiem, czy do soboty uda się panu z PiS wybudować takie muzeum. Tak samo okazało się kilka dni temu, że w setną rocznicę, jeszcze raz powtórzę, tej największej wiktorii polskiego oręża w historii, nie będziemy mieli defilady wojskowej. Defilady wojskowej, która jest przecież symbolem tej rocznicy, symbolem piętnastego sierpnia co roku. Defilady nie będzie ze względu, jak to wszyscy wiemy, na obostrzenia. Natomiast jest to sytuacja moim zdaniem, naszym zdaniem o tyle wyjątkowa i o tyle niezwykła, że naprawdę można by było wprowadzić odpowiednie środki bezpieczeństwa po to, żeby taka defilada na ulicach Warszawy się odbyła. Można by było to zrobić. Można by było zorganizować naprawdę wydarzenie, które byłoby pamiętane przez, przez następne lata w tak ważną datę, w tak ważną rocznicę. Zwłaszcza że jakoś nie było problemu jeszcze kilka tygodni temu, żeby odbywały się wiece poparcia prezydenta Andrzeja Dudy w trakcie kampanii w całej Polsce, we wszystkich miejscowościach, wieczór wyborczy na tysiące osób. Wtedy nie było takiego problemu, bo wtedy rządzący mówili, że żadnej epidemii nie ma. Teraz okazuje się, że ta epidemia jest i w setną rocznicę Bitwy Warszawskiej nie może odbyć się defilada. Za to na Stadionie Narodowym odbędą się pokazy ku uciesze sekretarza stanu U S A, pana Mike'a Pompeo, który będzie tak chyba jedynym poważnym gościem zaproszonym w tak ważnym dniu dla Polaków. Tak samo nie ma obiecanego łuku triumfalnego, który miał stanąć tutaj nieopodal na placu na Rozdrożu. Pan minister Gliński powiedział, że będzie on za rok. No cieszymy się, szkoda tylko, że rok temu pan minister Gliński mówił, że będzie on właśnie na sobotę postawiony i też wątpimy, by politycy z Prawa i Sprawiedliwości, Prawa i Sprawiedliwości byli tak sprawni, żeby teraz wszyscy posłowie i wszyscy senatorowie zebrali się, cegła po cegle postawili ten łuk do soboty, żeby on stał, żeby, żeby właśnie w tak ważną rocznicę, tak ważną datę dla Polski, dla Polaków naprawdę W jakiś sposób godny, godny świętować i pokazać całemu światu, jakie to było wydarzenie, jak ważne to było wydarzenie nie tylko dla Polski, ale i dla całej Europy. Niestety nie potrafimy tego zrobić, tak jak nie potrafiliśmy tego zrobić w roku dwa tysiące osiemnastym przy setnej rocznicy obchodów odzyskania przez Polskę niepodległości, ale o tym powie już Michał Wawer.
Szanowni Państwo, niemoc PiSu w zakresie polityki historycznej jest no, symbolicznym przykładem niezdolności tego rządu do przeprowadzenia jakichkolwiek realnych zmian. Polityka historyczna była jednym z czołowych i wydawałoby się najmniej kontrowersyjnych haseł Prawa i Sprawiedliwości w drodze po władzę, a praktyka pokazała, że no, bardzo szybko pokazała, że w, tak naprawdę hasła godności Polski, hasła wstawania z kolan na arenie międzynarodowej to pozostały jedynie w obszarze propagandy telewizji polskiej, dlatego że w realnym świecie tego wstawania z kolan po prostu zauważyć się nigdzie nie da. Były obiecane muzea, były obiecane huczne obchody, nic z tego nie zostało zrealizowane. Było obiecane godne świętowanie stulecia odzyskania niepodległości, a jedyne co dostaliśmy to nikczemna próba przejęcia Marszu Niepodległości od środowisk narodowych, zakończona niestety, zakończona na szczęście jedynie połowicznym sukcesem i jednorazowym wystąpieniem prezydenta Dudy na Marszu Niepodległości. Były obietnice zwalczania tych, którzy szkalują dobre imię Polski na arenie międzynarodowej. Tu również nic się nie wydarzyło, nie słychać o żadnych działaniach sądowych, o żadnych działaniach dyplomatycznych. W dalszym ciągu dziennikarze, wrodzy Polsce, lewicowi politycy na całym świecie mówią o polskich obozach śmierci i nie słychać, żeby rząd PiSu był w stanie w jakikolwiek sposób im w tym przeszkodzić. Była wreszcie mowa o o przeznaczaniu dużych środków na kreowanie dobrej marki, rozpoznawalnej marki Polski, kreowanie naszej historii, a jedyne co dostaliśmy to Polska Fundacja Narodowa, która, która była i jest do tej pory maszynką do marnotrawienia pieniędzy, która nie pokazała żadnych konkretnych sukcesów, żadnych konkretnych efektów swoich działań. To wszystko niestety z, zbiera się w spójny obraz PiSu, który jest malowaną prawicą, pseudokonserwatystami, którzy wykorzystali hasło wstawania z kolan, hasło godności Polaków do tego, żeby wyborców oszukać, żeby dojść do władzy. Natomiast kiedy już tę władzę zdobyli, to tak naprawdę tych tematów nie czując, nie rozumiejąc, nie są w stanie realnie walczyć o dobre imię, dobrą reputację Polski na arenie międzynarodowej. Proszę o zabranie głosu pana Włodzimierza Skalika, członka Rady Liderów Konfederacji.
Szanowni Państwo, wielka, wspaniała wiktoria zwana Bitwą Warszawską to wszak wydarzenie o znaczeniu globalnym, którego znaczenie można porównać do takich bitew jak bitwa pod Poitiers w siedemset trzydziestym drugim roku, gdzie Karol Marx zatrzymuje marsz islamistów na Europę, czy bitwa pod Lepanto w tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, czy w końcu Wielka Wiktoria Wiedeńska, gdzie koalicja chrześcijańska powstrzymuje nawałę turecką. Szanowni Państwo, tak wspaniałe zwycięstwo okazuje się, że w świadomości międzynarodowej praktycznie nie istnieje. Rząd neosanacji traci wyjątkową okazję, by ten stan rzeczy zmienić. To wyjątkowy moment, w którym by można wykazać opinii światowej, jak wielkie dzieło dokonał naród polski w pierwszych latach swojej niepodległości. Rząd polski traci tą szansę, by podziękować tym społecznościom narodowym, które wsparły nas wówczas w krytycznych dniach Bitwy Warszawskiej. I rząd neosanacji wykorzystuje jubileusz stulecia do oceny działań w zakresie polityki. Chcielibyśmy ten jubileusz wykorzystać do oceny polityki historycznej rządu Prawa i Sprawiedliwości i gdyby chcieć zreasumować tą ocenę, należałoby stwierdzić, że politykę historyczną Prawa i Sprawiedliwości cechuje biurokratyzm i etatyzm. Obserwujemy mnożenie kolejnych instytucji tworzonych dla wybranych jako kanał redystrybucji pieniędzy publicznych. Przykładem niech będzie Instytut Dmowskiego i Paderewskiego utworzony dla Jana Żaryna, który odgrywa rolę narodowego listka figowego. A szykanuje się inne, prywatne inicjatywy, jak chociażby Stowarzyszenie Wizna. Również należy wykazać konformizm i serwilizm wobec niektórych narodowości. Przykładem niech będzie serwilizm i konformizm, który prezentowany jest wobec Żydów. Przypomnijmy ustawę o I P N. Przypomnijmy sto milionów na cmentarz żydowski w Warszawie. Wspomnijmy antypolską działalność dyrektora Cywińskiego, dyrektora Muzeum w Oświęcimiu. A mógł, minister Gliński mógłby tą sytuację zmienić dosłownie jedną decyzją. Nie czyni tego. Również konformizm i serwilizm wobec Ukraińców. Patrz prokuratorskie prześladowania wobec świadków i ocalałych z ludobójstwa na Wołyniu, którzy ośmielali się wielokrotnie potępiać banderyzm przy jednoczesnym tolerowaniu uzurpacji Ukraińców wobec Polski, samowolę budowlaną w upamiętnianiu tradycji banderowskiej, zakaz ekshumacji na Ukrainie.
Należy wspomnieć o pogańskim sekularyzmie zeświecczeniu historii. Wszak słynny cud nad Wisłą dzisiaj planuje się święcić poprzez budowanie sekular-, ześwieczonych pomników historii w postaci łuków triumfalnych czy kolumn. Należy również wspomnieć o sekciarskim egoizmie i wręcz fałszowaniu historii. Na tle wszystkich wyżej skandalicznych i żenujących zaniedbań, zaniechań, minister Gliński wskazuje jako priorytet Muzeum Piłsudskiego w Sulejówku. Natomiast w tym czasie przemilcza się historię prawdziwych bohaterów i twórców Wiktorii Warszawskiej. Przytoczę chociażby generała Hallera, Sikorskiego, którzy walczyli na swoich odcinkach, a przede wszystkim szefa sztabu, generała Roz- Rozwadowskiego. Trzeba pamiętać w tych dniach, że Piłsudski w dniach przesilenia, Piłsudskiego w dniach przesilenia nie było ani w Warszawie, ani pod Radzyminem. Po złożeniu tajnej dymisji na ręce premiera Witosa pojechał do Bobowej na Podhalu na spotkanie z matką swoich dzieci, późniejszą swoją żoną Aleksandrą. W krytycznym dniu piętnastego sierpnia był w Puławach, gdzie zdążył trzymać do chrztu miejscowe dziecko. Szanowni Państwo, nie może być zgody na tego typu fałszowanie prawdy historycznej o tym wyjątkowym wydarzeniu. Również politykę historyczną Prawa i Sprawiedliwości cechuje kult insurekcjonizmu jako głównego fałszywego wzorca patriotyzmu. Porównajmy rozmach oficjalnego kultu Powstania Warszawskiego czy powstania w getcie warszawskim i traktowania per noga rocznicy zwycięstwa Bitwy Warszawskiej. Nasuwają się następujące wnioski robocze. Gliński musi odejść, przywrócić muzeum w Oświęcimiu narodowi polskiemu, renegocjować absurdalnie niekorzystną umowę w muzeum, na Muzeum Polin. Niech Żydzi sami finansują swoje muzeum. Także również upamiętnienie cudu nad Wisłą właściwą dla tego miejsca i wydarzenia figurą, figurą na przykład Matki Bożej Fatimskiej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, podsumowując, neo, post-neosanacyjna polityka w wydaniu Prawa i Sprawiedliwości uderza w polską politykę historyczną. Zamiast godnie upamiętnić największą wiktorię polskiego oręża w historii, zamiast godnie upamiętnić setną rocznicę Bitwy Warszawskiej, organizuje się wydarzenia ku uciesze sekretarza stanu U S A. Zamiast zorganizować wspaniałą defiladę, zamiast postawić wcześniej obiecany łuk triumfalny, który będzie symbolem tej zwycięskiej bitwy, i zamiast wybudować znane na cały świat Muzeum Bitwy Warszawskiej. Mamy nadzieję, że w końcu się to stanie. Szkoda, że nasi politycy, nasi rządzący nie wyrobili się na setną rocznicę Bitwy Warszawskiej. Mamy nadzieję, że w końcu, w końcu uda się to postawić, ale już niestety nie będzie to wybudowane na tą okrągłą rocznicę. Jeśli są jakieś pytania, to prosimy. A jeśli nie ma, to znaczy, że wszystko jasne. Dziękujemy bardzo.